Dzwonię do pani prokurator Katarzyny Bukowskiej w Szczecinie, prokuratura Szczecin Prawobrzeże. O, wezmę głośniej, będzie słychać. W sprawie podjętych poza moimi plecami działań o ubezwłasnowolnienie, gdzie posługują się nawet starym od wielu lat nie moim.
Tak, słucham.
Dzień dobry, dzień dobry. Czy, czy moje nazwisko Tadeusz Kasprzak.
Dzień dobry.
Czy mógłbym rozmawiać z panią prokurator Katarzyną Bukowską?
Tak, słucham.
Dzień dobry, pani prokurator.
Dzień dobry.
Przed chwilą odebrałem tutaj w Zamościu korespondencję, z której się dowiedziałem, że Sąd Okręgowy na wniosek właśnie prokuratury, którą pani reprezentuje, prowadzi sprawę o ubezwłasnowolnienie mnie.
Tak. Tak, tak, tak.
I dlatego tutaj, <laughs> dlatego tutaj dzwonię z takim zapytaniem, dopytać, dlaczego ja o tym nic nie wiem, tylko dopiero teraz się dowiaduję, dlaczego prokuratura tutaj się posługuje starym moim adresem, który jest od wielu, wielu, wielu lat nieaktualny. Czy to chodzi o to, żebym się nie wstawił na sprawę, żeby to gdzieś za moimi plecami rozegrano i na wniosek kogo to? Proszę mi powiedzieć tutaj parę słów na ten temat.
Proszę pana, to y, prokuratura tutaj stąd skierowała y, taki wniosek, natomiast adres taki był w y, aktach sprawy, więc taki był podany, natomiast sąd ustalił już pana abs- y, aktualny adres zamieszkania i na pewno pan, skoro zos- y, dostał pan powiadomienie z sądu, no to pan y, będzie na ten adres aktualny wzywany.
A proszę, pani prokurator, proszę powiedzieć, na czyj to wniosek jest znowu takie nękanie mnie, szkodzenie mnie, bo tutaj pełnomocnicy mafii z pensjonatu Afrodyta z Osina Lubuskiego tak się chwalą bardzo głośno na sali sądu, między innymi w Gorzowie Wielkopolskim, że tutaj tak współpracują prężnie właśnie z prokuraturą Szczecin Prawobrzeże, no i, i tutaj uchylają rąbka tajemnicy, jakby mi tutaj zaszkodzić. Proszę powiedzieć coś więcej na ten temat.
Proszę pana, na telefon nie będę, y, nie będziemy rozmawiać. y, Będzie pan wszelkie pisma otrzymywał pan y, pocztą, tak? Korespondencję będzie, będzie pan otrzymywał pocztą. Ja nie mogę panu żadnych informacji na telefon udzielać, tak?
Pani prokurator, a jeżeli się z, zwrócę do państwa, do pani już tak osobiście, skoro pani prowadzi to pismem zwrócić się, tak?
No to pismem proszę. Proszę się zwrócić pismem, wszy- wszelkie po prostu tutaj kwestie tam y, w- na piśmie, tak?
Dobrze.
Proszę kierować.
Dobrze. Następna taka sprawa, jaka jest sygnatura akt prokuratury, bo tutaj nikt nic nie wie. Chciałbym od pani się dowiedzieć, żeby wiadomo,
No wie pan co, to ja w tej chwili chwileczce panu nie powiem, e, bo nie mam przy sobie akt.
bo nikt nie chce powiedzieć, nikt nie chce właśnie powiedzieć <laughs> sygnatura akt. A, a...
Moment, dobrze, proszę chwileczkę poczekać, zaraz panu podam sygnaturę.
Dziękuję. Dobrze, dobrze, pani prokurator.
Momencik.
Proszę pana, to jest tak, czterdzieści trzy zero cztery,
czterdzieści trzy zero, tak,
trzy zero cztery, myślnik cztery, kropka P C,
tak, P C, tak,
kropka dwadzieścia dziewięć,
dwadzieścia dziewięć
kropka na dwa tysiące dwadzieścia jeden.
i kropka na dwa tysiące dwadzieścia jeden, czyli
dwadzieścia jeden. Tak, i proszę się powoła-, powoływać na tą sygnaturę, tak?
na to, czyli, czyli z tego, co tutaj wnioskuję, to już od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jest to prowadzone, tak?
We wszelkiej korespondencji. Tak, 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 tak.
Aha, aha, aha. Pani prokurator, ja niezwłocznie nawet w dniu dzisiejszym sporządzę spowie-, odpowiednie pismo, wyślę do...
Dobrze, to proszę tu kierować do prokuratury wszy-, y, i wszelkie informacje na piśmie, tak?
Dobrze, dobrze, pani prokurator, dziękuję serdecznie, do usłyszenia, do widzenia, do zobaczenia, dziękujemy.
Proszę bardzo. Proszę, do widzenia.
Ech, tak jak widzieliśmy, tak jak słyszeliśmy, tak sprawa wygląda. <laughs> Tajemnica tabu z sygnaturą, nikt nic nie wie, no ale wreszcie udało się tutaj od szanownej pani prokurator Katarzyny Bukowskiej dowiedzieć, jaka jest ta sygnatura tym razem. I końcówka jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli tak jak słyszeliśmy, od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego już to jest tam gdzieś mi robiona ta taka szkoda, o której zresztą w ogóle nie wiem. I to nie jest pierwszy raz taka sytuacja. Wielokrotnie w przeszłości już tak było, że mafia tutaj łącznie razem z prokuratura, z prokuraturą Szczecin Prawobrzeże prowadziły działania wobec mnie, a ja o niczym nie wiedziałem. <laughs> A dlaczego? To nie jest przypadek, to jest taka strategia, by po prostu ułatwić sobie działania. Nie mi, a sobie, by mnie po prostu skazać gdzieś za plecami. Tak to wszystko wygląda. Mówię to wszystko po to, by, byśmy mieli jako społeczeństwo wiedzę, jakie sztuczki się odbywają, jak to wszystko wygląda. Ja, tak jak powiedziałem, niezwłocznie jeszcze dzisiaj do pani prokurator y, wyślę stosowne pismo, napiszę stosowne pismo, zwrócę się tutaj, tutaj y, z pytaniami, by mi tutaj odpowiedzi udzielono. Mam między innymi jako strona w sprawie, <laughs> ale też jako dziennikarz będziemy tutaj rozmawiali, a może pani prokurator Katarzyna Bukowska wie coś na temat banku, prywatnego banku, parabanku, gdzie tam w tamtych rejonach coś się może tam słyszy. Więcej na ten temat wkrótce. Do zobaczenia, do usłyszenia i pamiętajcie, nigdy się nie poddawajcie i nigdy nie ufajcie wymiarowi sprawiedliwości. Nigdy, nigdy. Państwo w państwie. Do zobaczenia, trzymajcie się. Co w następnym odcinku. <laughs> Hej.